Zanim stali się europejskimi ikonami muzyki elektronicznej, założyciele Scootera marzyli o byciu niemiecką odpowiedzią na Depeche Mode. Ta historia nie jest jednak o tym, jak spełnili swoje marzenia, ale o tym, jak porażka stworzyła komercyjnego potwora. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze, bo tak działa ten kanał, wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Hans-Peter Geerdes, urodzony 16 marca 1964 roku w Leer, dorastał w cieniu brytyjskiej popkultury. Jego fascynacja angielską telewizją i muzyką ukształtowała aspiracje, które początkowo nie miały nic wspólnego z muzyką elektroniczną. Po ukończeniu szkoły średniej jego przyszłość była niepewna. Przeniósł się do Hanoweru, gdzie podjął studia prawnicze, ale przychodzenie na zajęcia nie było jego mocną stroną. Zamiast kontynuować edukację, podejmował się dorywczych prac. W tym samym czasie Hendrik Stedler, później znany jako Rick J. Jordan, podążał zupełnie inną drogą. Urodzony 1 stycznia 1968 roku we wspomnianym już Hanowerze, od dziecka był zanurzony w muzyce. Naukę gry na pianinie rozpoczął w wieku 5 lat, a jego formalna edukacja doprowadziła go do uzyskania dyplomu miksera dźwięku. Ich drogi przecięły się w 1985 roku. Połączyła ich fascynacja twórczością Depeche Mode. Wkrótce założyli zespół Celebrate the Nun, do którego dołączyła siostra Geerdesa, Brit Maxim, oraz perkusista Slim Thompson. Ich muzyka była jawnym hołdem dla brytyjskich idoli. Mimo ambicji, sukces w rodzinnych Niemczech okazał się nieosiągalny. Zespół zyskał jednak nieoczekiwane, choć ograniczone uznanie w Stanach Zjednoczonych. Ich singiel Will You Be There
Will you be there when I ask you for what can I do?
dotarł do 5. miejsca na liście Billboard Dance Club, a kolejny She's a Secretary
Seems they are playing hide and seek. It's the quest.
zajął 12. Oba zostały wydane w 90 roku. Niestety nie przełożyło się to na stabilny zarobek, dlatego jeszcze tego samego roku Slim Thompson opuścił zespół. W tym samym czasie świat odwrócił się od synth-popu na rzecz grunge'u oraz rocka alternatywnego, a dla Celebrate the Nun zwyczajnie nie było już miejsca. Zespół rozpadł się w 92 roku, a marzenia o byciu niemieckim Depeche Mode zostały bezpowrotnie utracone. Po tej porażce Geerdes porzucił muzyczne ambicje na rzecz korporacyjnej stabilności. Podjął pracę w dziale dystrybucji i sprzedaży hamburskiej wytwórni Edel Records. Ale co szalenie istotne, to nie był jedynie sposób na zarobek, a przydatna nauka mechanizmów rynku muzycznego od wewnątrz. Poznał Jensa Thele, człowieka, który wkrótce miał zostać menadżerem i cichym architektem jego nowego wcielenia. Obserwował, co się sprzedaje, jak jest promowane i jakie formuły przynoszą zysk. Dzięki temu był gotowy do tego, aby osiągnąć niesamowity sukces w zupełnie innym, a do tego bardzo odległym gatunku muzycznym. Obserwując, jak komercyjna machina mieliła artystów, zrozumiał, że w rzeczywistości oryginalność ma niską wartość, bo prawdziwą siłą rynku była chwytliwa, powtarzalna formuła.
Wraz z Rickiem J. Jordanem i nowym menadżerem Jensem Thele postanowił wykorzystać tę wiedzę. Dołączył do nich kuzyn Geerdesa, Soren Biller. I tak latem 1993 roku powstał zespół remikserski The Loop. Szybko stali się jednym z czołowych składów w Niemczech. Tworząc taneczne wersje utworów dla takich artystów jak Adeva czy RuPaul, przeanalizowali strukturę hitów i rozłożyli je na czynniki pierwsze. Nie tworzyli sztuki, ale adaptacje skrojone pod parkiet. W tym samym czasie w Zjednoczonych Niemczech eksplodowała kultura rave. To był idealny grunt pod nowy projekt. Ich debiutancki singiel, Valet de Larm, był coverem utworu René et Gaston. Dotarł do 8. miejsca na niemieckiej liście przebojów tanecznych, co nie było wynikiem wybitnym, ale wierzyli, że to, co robią, ma większy potencjał. Punkt zwrotny nastąpił w kwietniu 1994 roku podczas występu w hamburskim klubie Palladium. Grali instrumentalny utwór, gdy Geerdes, przyjmując sceniczną personę H.P. Baxxter, chwycił za mikrofon i zaczął wykrzykiwać przypadkowe frazy. Tłum oszalał. W ten sposób z czystego przypadku i improwizacji narodził się Hyper Hyper.
Hyper, hyper!
Utwór był komercyjnym trzęsieniem ziemi. Singiel sprzedał się w ponad 700 tysiącach egzemplarzy w samych Niemczech, zdobywając status platynowej płyty. Teraz już jako Scooter z projektu stali się pełnoprawnym zespołem, a ich prosta powtarzalna formuła, czyli szybki beat, zapożyczona melodia i krzyczane hasła, wprowadzą elektronikę do niemieckiego mainstreamu. Jednak sukces niemal natychmiast przyniósł oskarżenia o plagiat. Szkocki zespół Ultrasonic twierdził, że Hyper Hyper jest bezczelną kopią ich utworu. Jedyną obroną Baxtera było to, że w tekście utworu oddawał hołd Ultrasonic, wymieniając ich nazwę obok innych DJ-ów. Wkrótce okaże się, że ta formuła jest bezkompromisowa. Brać cudze pomysły i sprzedawać je masom. To się po prostu sprawdzało. W styczniu 1995 roku ukazał się ich debiutancki album And the Beat Goes On. Krytycy byli podzieleni. Jedni widzieli w nim dobry materiał do zabawy, a inni prymitywną parodię techno. Ale kto by słuchał krytyków? Publiczność nie miała takich dylematów. Kolejne single Move Your Ass, Friends i Endless Summer ugruntowały ich pozycję na listach przebojów, ale mimo to krytyka nie cichła. Magazyn Music and Media złośliwie stwierdził, że wydaje się, że poprosili Kaczorda Daffy'ego o nagranie wokalu. Wizerunek zespołu był równie kontrowersyjny co ich muzyka. Trzech mężczyzn, którzy wyglądali, jakby urwali się z prowincjonalnej dyskoteki, tworzyło muzykę, która dla miłośników techno była obrazą, ale dla wielu fanów weekendowej imprezy stali się bogami. Stworzyli ścieżkę dźwiękową dla osób, które po prostu chciały się bawić. Sukces był ogromny, ale jak to bywa, tam gdzie sukces, tam i kłopoty, i kłótnie. Ferris Bueller, kluczowy w tworzeniu melodii, coraz częściej ścierał się z Baxterem o kierunek muzyczny, w którym mają podążać. Przyjęta formuła się sprawdzała, więc zamiast szukać artystycznego rozwoju, postanowili ją powielać. Choć nie każdemu się to podobało. Wydany w marcu 96 roku drugi album, Our Happy Hardcore, był dokładnie tym, czego można było się spodziewać. Zbiorem euforycznych utworów skrojonych pod publiczność. Materiał ugruntował ich pozycję komercyjną, zdobywając status złotej płyty nawet w Polsce. Single takie jak Back in the UK
We're kicking up.
czy Let Me Be Your Valentine
Let me be your Valentine. Come on!
kontynuowały pasmo sukcesów. Prawdziwa eksplozja nastąpiła z trzecim albumem, Wicked, wydanym w październiku 96 roku. Główny singiel I'm Raving był dla wielu szokiem.
I'm raving till the sweat turns fall down on me. I'm raving, I'm raving.
Tempo zostało drastycznie obniżone, odchodząc od happy hardcore na rzecz wolniejszego, bardziej transowego brzmienia. Utwór był jednak kolejnym przykładem biznesowego pragmatyzmu. Był to cover piosenki Raving I'm Raving duetu Shut Up and Dance.
I'm raving, I'm raving. I'm raving till
Wcześniej ta piosenka została wycofana z rynku, ponieważ bezprawnie użyto w niej melodię z Walking in Memphis Marka Cohna. Scooter, ucząc się na cudzych błędach, zadbał o wszelkie formalności prawne. Prawdziwą kontrowersją był jednak utwór Break It Up.
Break it up, break it up, break it up, break it up, my love.
Była to pierwsza w historii zespołu ballada. Czwarty album, Age of Love z 97 roku, był ostatnim w oryginalnym składzie. Singiel Fire
Fire!
stał się jednym z tych największych hitów z potężnym stadionowym riffem i pirotechnicznym teledyskiem. Utwór zdobył złoto w Niemczech i dotarł na szczyty list przebojów w Finlandii i Austrii. Ale za kulisami narastał konflikt, który miał wkrótce dać o sobie znać. W Ferrisie Buellerze narastała frustracja. Czuł się coraz bardziej sfrustrowany artystycznym uproszczeniem narzucanym przez Baxtera. Bueller chciał eksperymentować, wprowadzać mroczniejsze elementy do ich muzyki. Baxter był jednak zdeterminowany, by trzymać się tej sprawdzonej, dochodowej formuły rąbanki na imprezę. W marcu 98 roku, podczas prac nad nowym materiałem, odszedł z zespołu. Jego odejście zakończyło tzw. pierwszy rozdział w historii Scootera.
Ale zespół nie zamierzał jednak zwalniać tempa. Miejsce Buellera natychmiast zajął Axel Kuhn, 23-letni DJ, który od roku pracował z nimi w studio. Jak się niedługo przekonacie, to ruch typowy dla Baxxtera i Thele. Szybka, pragmatyczna decyzja, mająca na celu utrzymanie ciągłości biznesu. Pierwszym owocem pracy nowego składu był singiel wydany w czerwcu 1998 roku, którego tytuł stał się jednym z najbardziej absurdalnych i rozpoznawalnych sloganów w historii muzyki tanecznej. Na pewno wiecie, o co chodzi. How much is the fish? Pytanie było genialne w swojej prostocie. Stało się memem, zanim ktokolwiek wiedział, czym jest mem. Singiel wydany w 1998 roku był pierwszym testem dla nowego składu i okazał się strzałem w dziesiątkę. Przez lata fani tworzyli teorię na temat ukrytego znaczenia tytułu, ale prawda ujawniona przez Baxxtera w 2016 roku rozbiła wszystkie te intelektualne rozkminy. Chodziło o rybkę do akwarium w studio, która kosztowała 3,8 marki niemieckiej. Wydany w lipcu 1998 roku album No Time to Chill był prezentacją nowego otwarcia. Udowodnił, że odejście Buellera nie zaszkodziło komercyjnej maszynie. Album był mieszanką typowych dla nich utworów z zaskakującymi coverami hardkorowego hymnu Kiss I Was Made for Loving You
I was made for loving you, baby. You were made for love.
i ballady Billy'ego Idola Eyes Without a Face.
I'm all out of hope. One more.
Wśród utworów znalazł się także Expecting More for Ratty.
Well, I can change, I just wanna do it. On the microphone, just get into.
Pierwszy publiczny sygnał istnienia ich alter ego, które wkrótce miało odegrać kluczową rolę. Kolejny album, Back to the Heavyweight Jam z 1999 roku, był zwrotem w stronę surowszego, bardziej industrialnego techno. Single Faster, Harder Scooter i Fuck the Millennium były bezkompromisowe. Ten drugi, z tytułem zapożyczonym od brytyjskich artystycznych terrorystów z The KLF, był otwartą prowokacją wobec nadchodzącej milenialnej sraczki. W czasie, gdy cały świat przygotowywał się do świętowania, Scooter kazał mu spadać. Co jednak najważniejsze, w tym okresie narodził się projekt Ratty. Scooter mimo swojej popularności był traktowany przez undergroundową scenę klubową jak trendowaty. Był po prostu zbyt komercyjny i zbyt popularny. Aby ominąć te uprzedzenia, Baxxter, Jordan i Kuhn zaczęli wydawać swoje bardziej eksperymentalne transowe utwory pod nową marką. Instrumentalny Sunrise Ratty's Inferno Stał się hitem granym przez DJ-ów, którzy nigdy w życiu nie dotknęliby płyty z logo Scootera. To był sprytny manewr, który pozwolił utrzeć nosa sceptykom. Albumy Sheffield z 2000 roku, We Bring the Noise z 2001 kontynuowały eksplorację różnych odcieni techno oraz transu, ale to singiel z końca 2001 roku miał na zawsze zmienić ich karierę. Ramp, The Logical Song. Cover utworu Supertramp. To była potężna bomba, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Tam dotarł do drugiego miejsca na liście przebojów, sprzedając się w ponad 400 tysiącach egzemplarzy. Był to ich największy sukces w UK, który otworzył im drzwi do rynku, który do tej pory był dla nich w dużej mierze zamknięty. Jak już pewnie się przyzwyczailiście, w momencie największego międzynarodowego triumfu w zespole musiało dojść do kolejnych zmian. W marcu 2002 roku Axel Kuhn ogłosił swoje odejście, aby skupić się na karierze solowej. Drugi rozdział dobiegł końca. Na jego miejsce wszedł DJ Jay. Frog, który już wcześniej zastępował Kuhna na koncertach. Ale czy tak naprawdę było czym się martwić? Zastępca, Jay. Frog, był już w gotowości. Zespół nie potrzebował czasu na przegrupowanie, a potrzebował kolejnego hitu. I dostarczyli go z bezwzględną precyzją. Wydany w kwietniu 2002 roku singiel Messiah
Always live my life alone. Been searching for a place called
był kolejnym aktem komercyjnego geniuszu, ale dla wielu też kulturowej profanacji. Zapożyczając główną melodię z popularnego niemieckiego musicalu dla dzieci, Tabaluga,
Ich wollte nie erwachsen sein.
Scooter wziął niewinną piosenkę i przekształcił ją w hymn Happy Hardcore. Utwór stał się pierwszym i jedynym singlem numer 1 w Niemczech. Dziewiąty album studyjny, The Stadium Techno Experience, wydany w 2003 roku, był dokładnie tym, co sugerował tytuł. Okładka była inspirowana The KLF i ich albumem The White Room. Single z albumu kontynuowały ich passę. Weekend, wydany w lutym 2003 roku, był coverem utworu holenderskiego zespołu Earth and Fire. Teledysk, w którym występowały tancerki topless, był w tamtym czasie tak kontrowersyjny, że wymagał kilku wersji. Mimo to, a może właśnie dzięki temu, dotarł do drugiego miejsca na niemieckich listach przebojów. The Night, wydany w maju 2003 roku, był kolejnym coverem, tym razem hitu Italo Disco, Valerie Dore. I również stał się hitem w całej Europie. Największa kontrowersja nadeszła jednak wraz z trzecim singlem, Maria I Like It Loud.
Utwór był coverem I Like It Loud, hymnu hardcore z 1997 roku, autorstwa Marka Accardipana. Scooter nie tylko skawerował utwór, ale zrobił to także we współpracy z jego oryginalnym twórcą oraz jego MC, Dickiem Rulesem. Dla wielu fanów Accardipana był to akt zdrady, po prostu sprzedanie się komercyjnej machinie. Ale dla Scootera był to komercyjny triumf. Piosenka stała się międzynarodowym hitem. Atmosferę dookoła zespołu podgrzewały plotki z tabloidów, gdy pojawiły się doniesienia, że Baxxter poznał swoją przyszłą żonę podczas kręcenia teledysku. Z Jayem Frogiem, który już był w pełni zintegrowany z zespołem, Scooter działał z bezwzględną wydajnością, przekształcając historię muzyki tanecznej we własny katalog hitów. Ich koncerty na żywo stały się jeszcze bardziej ekstrawaganckie. Potężne pokazy pirotechniczne, armia tancerek, a to ugruntowało ich wizerunek cyrkowego rave'u. Byli nie do zatrzymania. W grudniu 2003 roku wydali singiel Giga Giga, który stał się ich oficjalną propozycją w niemieckich preselekcjach do konkursu piosenki Eurowizja 2004. Utwór będący kolejnym zlepkiem sampli zajął drugie miejsce. Porażka w konkursie nie przeszkodziła jednak singlowi w odniesieniu komercyjnego sukcesu. Kolejny album przyszedł w listopadzie 2004, Mind the Gap. Zdominowany przez covery oraz sample, dotarł do 16. miejsca w Niemczech i zdobył złoto na Węgrzech. Singiel Shake That bezwstydnie łączył motyw z utworu After Dark zespołu Tito and Tarantula z refrenem KC and the Sunshine Band. Kolejny singiel, One, Always Hardcore, był jeszcze bardziej bezpośredni. Zapożyczyli melodię z utworu Always Hardcore holenderskiej grupy Neophyte, a do tego dodano sample z utworu Move On Baby włoskiej grupy Cappella. Ostatni singiel z albumu, Suavemente, był coverem hitu Merengue Elvisa Crespo. Mimo oczywistego braku oryginalności, wszystkie single odniosły sukces komercyjny. W listopadzie 2005 roku ukazał się 11. album Who's Got the Last Laugh Now? Był to ostatni album z udziałem Jaya Froga i podobnie jak poprzednie opierał się na sprawdzonych schematach. Singiel Hello, Good to Be Back Samplował Gary'ego Glittera i The KLF.
Is Radio Freedom.
W tym okresie życie prywatne Baxxtera również trafiło na nagłówki tabloidów, gdyż w 2006 roku poślubił swoją dziewczynę, Simon Mostert. W sierpniu 2006 roku Jay Frog ogłosił odejście z zespołu. Był to trzeci raz, gdy członek opuszcza grupę, co dobitnie pokazało, że wizerunek Scootera jako projekt to w rzeczywistości Baxxter i Jordan, a pozostali członkowie byli jedynie wymiennymi elementami. Miejsce Froga zajął Michael Simon, DJ i producent, który miał już długą historię współpracy z zespołem. Czwarty rozdział rozpoczął się od wydania w styczniu 2007 roku singla Behind the Cow, w którym gościnnie wystąpił Fatman Scoop. Utwór będący kolejną mieszanką sampli z The KLF oraz Blue Oyster Cult był sygnałem, że mimo zmiany w składzie nie zmienia się tak naprawdę nic. Wydany pod koniec 2007 album Jumping All Over the World był ich najbardziej bezwstydnym skokiem na komercyjny sukces od lat. Zespół porzucił hard trance na rzecz jump stylu. Album pełen coverów i sampli okazał się marketingowym majstersztykiem. W Wielkiej Brytanii, gdzie od lat byli traktowani jako muzyczny żart, album dotarł na pierwsze miejsce listy przebojów, zastępując na szczycie Hard Kelly Madonny i zdobywając status platynowej płyty. Współpraca z legendarną rockową grupą Status Quo przy nowej wersji ich utworu Whatever You Want, zatytułowanej Jump That Rock, przypieczętowała ich status jako mistrzów autopromocji. Kolejne albumy Underrated, Over the Top 2009 i The Big Mashup 2011 kontynuowały tę ścieżkę, ale w 2014 nastąpiło coś, czego nikt się nie spodziewał. Rick J. Jordan, współzałożyciel zespołu, wydawałoby się kluczowy architekt brzmienia od czasów Celebrate the Nun, ogłosił swoje odejście. Jego miejsce zajął austriacki producent Phil Speiser, rozpoczynając piąty rozdział. W 2019 roku do zespołu dołączył Sebastian Schilde, kontynuując tradycję rotacji na trzecim stanowisku. Ale w sierpniu 2017 roku zespół przyjął zaproszenie na festiwal ZB Fest na Krymie. Półwysep anektowany przez Rosję w 2014 roku jest przez większość społeczności międzynarodowej uważany za terytorium okupowane. Zgodnie z ukraińskim prawem wjazd na Krym jest możliwy tylko przez wyznaczone przejścia graniczne z terytorium Ukrainy. Scooter, ignorując ostrzeżenia ukraińskich dyplomatów, poleciał tam z Moskwy.
A reakcja Kijowa była szybka. Prokuratura ukraińska wszczęła postępowanie karne przeciwko członkom zespołu za nielegalne przekroczenie granicy, przestępstwo zagrożone karą do 8 lat więzienia. Baxxter bronił decyzji, twierdząc, że ich występ nie ma charakteru politycznego i nie byli tam, żeby uprawiać politykę, ale po prostu dlatego, że mają tam bazę fanów. Ale dla ukraińskich władz te tłumaczenia były niewystarczające. Koncert został odebrany jako legitymizacja rosyjskiej aneksji. Ambasador Ukrainy w Niemczech, Andriy Melnyk, nie szczędził ostrych słów, nazywając ich występ zbrodnią. Mimo to żadne realne działania prawne nigdy nie dotknęły zespołu w Niemczech. Machina parła naprzód. Zaledwie miesiąc po krymskiej aferze, we wrześniu 2017 roku ukazał się album Scooter Forever. W 2018 roku z zespołu odszedł Phil Speiser, a na jego miejsce w 2019 roku dołączył Sebastian Schilde, rozpoczynając szósty rozdział. Kulminacją tej ery był 20. album studyjny God Save the Rave, wydany w kwietniu 2021 roku. Album był wypełniony współpracami z takimi artystami jak Timmy Trumpet czy Dimitri Vegas i był komercyjnym sukcesem, ale krytycy byli bezlitośni. Jeden z niemieckich portali przyznał mu na przykład ocenę 1 na 10. Pod koniec 2022 roku historia znowu zatoczyła koło. Zarówno Michael Simon, jak i Sebastian Schilde ogłosili swoje odejście. I tak w 2023 roku rozpoczął się siódmy rozdział. Do zespołu powrócił Jay Frog, a nową twarzą został młody producent Mark Blue. W marcu 2024 roku ukazał się ich 21. album Open Your Mind and Your Trousers. Mimo chwytliwego tytułu, odbiór wśród fanów był mieszany, a wielu określiło go jako rozczarowujący i pozbawiony znajomego brzmienia Scootera, zastąpionego przez współczesną przeciętność. Niezrażony niczym zespół ruszył w kolejną trasę koncertową 30 Rough and Dirty, świętując 3 dekady istnienia, udowadniając tym samym, że Scooter mimo wewnętrznych konfliktów, międzynarodowych skandali czy nieustannej krytyki pozostaje niezatapialnym fenomenem.